I witam was w kolejnym odcinku na moim kanale, a w dzisiejszym odcinku odbierzemy sobie czterdzieści siedem nagród z karnetu i będzie oczywiście na tym odcinku legendarny Star Drop. Jeśli wam się odcinek spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję wraz z dzwoneczkiem na moim kanale. To przejdziemy sobie do karnetu. Tutaj niestety błyskotek nie dam rady odebrać, ponieważ mam maksimum. Kredytów nie będę odbierał ze względu na to, że czekam na jakiegoś nowego zadymiarza. No i pierwsze co, to otworzymy sobie zwykłego Star Dropa. Może wypadnie legenda. Rzadki, rzadki, rzadki i niestety rzadki. I dostajemy punkty mocy. Przechodzimy dalej. Tu mamy błyskotki, tu kolejny Star Drop. Uwaga. I wypadł nam niestety rzadki. I mamy pięćdziesiąt kredytów. Tu mamy kolejnego, rzadki, rzadki. Ej, naprawdę, w tym karnecie to nie dostałem z, z żadnego Star Dropa randomowego, ani mitykala, ani legendy. No to jest naprawdę mega dziwne. Tu mamy kolejnego, no proszę, mitykal. Bardzo rzadki, no kurde. pięćdziesiąt punktów mocy. Tu mamy emotkę taką. Tu mamy kolejnego Star Dropa i rzadki. Co jest? Jaki pek? Masakra. Nie wierzę. Tu mamy dziesięć gemów, kolejne dziesięć gemów i kolejne dziesięć gemów. Kolejny Star Drop, uwaga, bardzo rzadki. Ja cię kręcę i kredyty. tysiąc monet, kolejne tysiąc monet, kolejna emotka taka klaszcząca. Bardzo fajna. Tu przechodzimy, rzadki, rzadki. Co jest? Nawet epickiego nie ma, no nie wierzę. Tu mamy kolejne dziesięć gemów, dziesięć gemów i dziesięć gemów. Proszę bardzo. Kolejny Star Drop, proszę, chociaż epicki. Jest! Dobra, jest epicki. No nie, punkty mocy, najgorzej. Monety, kolejne monety i kolejne monety. Odznaka, raczej ikona gracza jest bardzo ładna, także ją chyba będę używał. Tutaj mamy Star Dropa i epicki kolejny, proszę. A, pięćset podwajaczy żetonów. No dobra, przyda się. Tutaj mamy Star Dropa, uwaga, bardzo rzadki. No dobra, może być. Monety. I mamy pierwszego skina do baza, proszę bardzo, tak się oto prezentuje. Taki fioletowy. Tu będziemy mieć kolejnego, muszę to niestety odebrać. I mamy, mamy czerwonego skina. Tak się oto prezentuje. Bardzo ładne są te skiny. I tu mamy kolejnego skina, czyli to jest niebieski taki skinek, bardzo ładny. No i dostajemy emotkę wraz z ikoną gracza. Ej, ta ikona gracza też jest bardzo ładna.
No i dostajemy tytuł gracza, kolejny do kolekcji. I proszę, żeby coś dobrego wypadło, proszę. Legendarny Stardropie. Proszę, żeby mi z tego wypadł jakiś skinek, nie kredyty, ani nie monety, ani punkty mocy. Skinek jakiś, proszę. Mamy skina, no nie wierzę. Kolejny skin do Daryla, ja nie wierzę. Ja mam tyle skinów do Daryla, mam tak, zwykłego, pierożkowego, mam teraz maskotkę, megaboxa, omega boxa, pierożkowego Daryla i dosłownie mi brakuje srebrnego, złotego i jeszcze tego rajdowca Stu. Jak odblokowaliśmy jakiegoś skina do baza, no to trzeba nim zagrać i wziąć sobie skinka. Weźmiemy sobie czerwonego baza, bardzo ładny ten skinek jest. No i przechodzimy na showdowna.
Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Make a wish. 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 Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Versace on my wrist, baby, make a wish. You could sell your Rari, but you can't afford my outfit. Make a wish. Make a wish.
No niestety nie udało się wygrać, no ale przetestowaliśmy skinka, bardzo ładny skinek. Dziękuję wszystkim za obejrzenie tego odcinka, trzymajcie się i do następnego. Cześć!